Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku z serii Od Zera. Oczywiście Dzika Dolina od Jankusa, ja za sterami naszego 3PK kończę już dosłownie orać ostatnie ary moich pól. Dwa już zaorałem, to jest trzecie. No i dzisiaj cóż, skończymy orać, umyjemy pług, podczepimy sobie rozsiewacz, rozsiejemy nawozy. Mam nadzieję, że jeszcze wjedziemy dzisiaj tutaj z uprawą, czyli z bronami. Uprawimy sobie te pola, no i w kolejnym odcinku siewy oraz wałowanie pszenicy, może od razu jakieś odchwaszczanie jeszcze przedwschodowo. Kto wie, zobaczymy jak to będzie, czy się z tym wyrobimy. No roboty dość sporo, nie ma co ukrywać, ale to tam, co to dla nas. Kolejna sprawa, no 37 tysięcy na moim koncie, powiem wam tak, będzie dużo, dużo więcej, a czemuż to, to już wam tłumaczę. Ponieważ mamy około 10 palet jajek, to daje około 14 ton jajec, czyli no, dość duży zarobek, patrząc po tym, że jedna paleta daje mi około 4, 5 tysięcy, chyba 600, coś takiego. No to będzie dość sporo pieniążków na moim koncie. No i co ja z tymi pieniędzmi zrobię? No oczywiście, że ja to sobie wydam na nowe maszyny, nowe i nie nowe. Przede wszystkim plan na przyszły rok, aby kupić ciągnik z młodego rolnika. Oczywiście tam parę groszy trzeba będzie do niego dołożyć, więc z pewnością to dołożymy. Tam około 60 tysięcy mniej więcej. No i zakup kombajnu zbożowego marki, no właśnie, nie wiadomo jakiej, choć pewnie będzie to bizon Z56, taki jeden chyba z najtańszych kombajnów aktualnie dostępnych na rynku i dla mnie myślę, że kombajn no, odpowiedni. Także coś takiego bym chciał, a zobaczymy jak to jeszcze będzie, jak będziemy stali finansowo, bo no wiadomo, różnie to bywa. Wspominałem Wam też o dzierżawach, że będą działeczki z KOWR do dzierżawy, no i są, powiem Wam, już są, wiem jakie, w przyszłym miesiącu rusza przetarg, kończy się w grudniu, więc na wiosnę pewnie już będziemy tam działali, jeżeli cokolwiek otrzymamy, choć jest duża szansa, ponieważ będziemy młodym rolnikiem, będziemy mieli chyba najbliższą odległość do tych wszystkich działek, bo są one <laughs> dosłownie po drugiej stronie ulicy. 4 chyba działki tam są do wzięcia, zobaczymy. No chociażby jedną wziąć to będzie dobrze, 4 to nawet nie mam co liczyć, ale zobaczymy jak to wszystko się potoczy, bo być może żadnej nie dostaniemy. Także w przyszłym roku to się wszystko wyklaruje i okaże. No praktycznie kolejny odcinek jaki będzie, no to już jest ostatnim odcinkiem w tym roku kalendarzowym farmingu. Już kolejne odcinki będą gdzieś tam na przełomie lutego i marca, <laughs> także jeszcze sporo trzeba będzie tego czasu przewinąć, no i sporo pewnie zarobków będzie, no bo jednak kurcze, kury zrobią swoje, nie ma co ukrywać.
Plan jeszcze jest, aby wyremontować tą dużą autosankę, dorzucić jeszcze jej komplet burt, może jakąś drabinkę, odmalować ją. No wiecie, taka, żeby była po prostu ładna lala już na żniwa, że gdy już będzie nowy kombajn, a chociażby będzie jeszcze stary kombajn, czyli ten, który wynajmiemy, no i będzie oczywiście większy areał, no to trzeba będzie czymś te zboże wozić, gdzieś je magazynować, no i ten kombajn właśnie tutaj musi mieć na co sypać, więc przyczepa powiększona musi być jak najbardziej. Kolejna sprawa, moi drodzy, no to będzie tutaj jeszcze przy okazji postawienie silosów. No kurczę, powiem wam, zastanawiam się nad tym, aby kupić silosy takie stawiane, ale one są takie trochę słabe, wam powiem, moim zdaniem. Czemu? To już wam tłumaczę, bo są po prostu, są to silosy lejowe i one są no, troszkę słabo, a nie 60 pług, są troszkę słabo zrobione, ponieważ do małego silosu, który ma około 5 ton, no wchodzi nam, podchodzi nam ogólnie polska żmijka, ale pod silosy, które mają 15 ton, już polska żmijka nie podchodzi. No i mój pomysł jest taki, że chyba będę musiał w Giancie te silosy po prostu lekko powiększyć, poszerzyć i ten mniejszy silos po prostu postawimy jako taki, nie wiem, 20 czy tam 15-tonowy i to też myślę, że będzie wystarczające. Postawić, myślę, na chwilę obecną jakieś 3 takie silosy. No koszt po dofinansowaniu około, myślę, 15 tysięcy złotych, czyli niedużo. O, pieska od razu nakarmimy. Proszę bardzo, niech sobie je ten nasz kajtek. Co my w ogóle mamy? Grow. Spoko. Dobra, otworzymy sobie przy okazji tej bramę. O, pięknie otwiera się. No i weźmiemy sobie rozsiewacz, pojedziemy rozsiewać tutaj szybciutko nawozy. My kupiliśmy, jak dobrze pamiętam, lubofoskę pod zboża. Całą paletę oczywiście zostanie jej to tam akurat nie ma bata na to, że zużyjemy wszystko, jeszcze jest za mały areał, ale spokojnie na wiosnę jeszcze to będzie używane, więc tutaj z pewnością się to zużyje. Dobra. Podłączymy rozsiewacz, przewody, wałek, podnieść, no i ruszamy. Ruszamy pod naszego pick-upa. Też nie wiem, czy ja Wam wspominałem o tym, że mamy właśnie kupionego tego pick-upa zamiast Golfa. A myślę, że samochód o wiele lepszy, tylko jeszcze przyczepkę wmięść i będzie dobrze. Myślę, że jak na dzień dzisiejszy wrzucimy sobie gdzieś tak tyle tego nawozu i to powinno być, myślę, wystarczająco. I tutaj daweczkę ustalimy sobie manualnie na 333 kg to będzie optymalnie, a jak coś, to sobie po prostu dorzucimy jeszcze i tak na wiosnę drugą dawkę nawozu, jakąś tam, nie wiem, polifoskę, szóstkę, jakiś tam może polidap, kto wie, jeszcze zobaczymy, jak to tam wszystko będzie wyglądało wiosną, czy będą w ogóle pieniądze na te nawozy, bo to też jest kolejna sprawa. Teraz to jest tylko, że tak powiem, rzucone, żeby cokolwiek te rośliny miały, ta pszenica, żeby miała przez zimę co jeść, a raczej to bardziej wiosną. Wróćcie jesienią, teraz, żeby mogła ładnie, ładnie skiełkować, no bo w zimę to wiadomo, wegetacja raczej będzie stała, najlepiej by było, żeby stała, żeby były przymrozki, no a na wiosnę i tak oczywiście, jak mówiłem, damy kolejną dawkę nawozu i tak oto myślę, że wszystko będzie ogarnięte tutaj. Dobrze, że jest wszystko porane, to już Wam powiem, że z tego się cieszę, ponieważ jeżeli dojdą nam nowe dzierżawy, a trzeba będzie je uprawiać, no to będzie trochę lipa, żeby zaorać jeszcze to, co byśmy mieli tutaj zaorać, no i dodatkowo te dzierżawy, będzie ciężko to wszystko ogarnąć, no a tak to myślę, że jako tako sobie z tym poradzimy tutaj. Jeszcze cały czas się zastanawiam nad tym nowym ciągnikiem, co my tutaj kurczę wybierzemy, <laughs> bo ciężki wybór jest, ale no na pewno coś w granicy rozsądku, bo nie chcę kupować, że tak powiem, albo jakiejś marki mało znanej, bądź rzadko występującej na polskim rynku, no albo czegoś, co po prostu jest jakąś w ogóle nowością. Miała być jedna już z dwóch marek, tutaj miał być John Deere, miał być Zetor, a pojawił się ostatnio u mnie Case. I powiem Wam tak szczerze, że rozmawiałem z panami z Case'a i powiedzieli, że oczywiście, jeżeli będę chciał, to na wiosnę mogą mi traktor na testy udostępnić. I powiem Wam, że chyba taki ciągnik sobie wezmę, tylko jeszcze się zastanawiam, co do niego dobrać, bo tam jakąś maszynkę by się przydało tutaj do niego mieć. I chyba będzie to jakiś agregat uprawowy, taki przedsiewny, żeby też można było tutaj cokolwiek podziałać na tych naszych działeczkach. Także coś takiego by się tutaj przydało. Zobaczymy, czy panowie będą słowni, no bo aktualnie z Zetorem się nie dogadaliśmy i z John Deere'em. Także no niestety tak to wyszło, ale mam nadzieję, że koniec końców tutaj Chociaż case będzie mógł być u mnie na gospodarstwie przetestowany. Jeżeli tak, to myślę, że zamówimy go od razu tylko po testach i wtedy no, gdzieś tam w okolicach jesieni, no już mam nadzieję, że na tym moim gospodarstwie będzie. Ale to wiadomo, że to jeszcze różnie bywa. Ewentualnie też będzie to ciągnik nie o mocy tam 80 koni, a już bardziej około 100. No wiadomo, no to też, żeby była już maszyna większa, jeżeli na pewno dojdą mi te działki. O ile w ogóle dojdą te działki, bo wiadomo, że to jeszcze nic nie jest pewne. Ja oczywiście wystartuję w przetargu do wszystkich, a jak będzie, no to się po prostu okaże i, że tak powiem, no tyle w tym temacie. Mam już pobrany mod na kredyt. O, jeszcze mi zostało, kurczę, tego nawozu. Mam już pobrany mod na kredyt, sprawdziłem go, powiem Wam tak, naprawdę fajny, bo płacimy ratę kredytu miesięcznie, nie dziennie, a miesięcznie, to jest raz. No i bierzemy te kredyty oddzielnie na co chcemy, więc to jest fajne akurat. Nawet mógłbym sobie, powiedzmy, brać 4 razy kredyt na jakąś budowę, że na przykład biorę pierwszą transzę, spłacam ją, biorę kolejną transzę, spłacam ją i tak sobie coś tam, powiedzmy, buduję pomału. Aczkolwiek raczej u mnie to takiego czegoś nie będzie. Jeżeli będę brał kredyt, to wezmę na traktor przykładowo, na budowę kurnika jednego, na budowę silosów, na budowę kurnika kolejnego, tak, na budowę garażu i tak to by mniej więcej u mnie wyglądało. Dobra, opuszczamy maszynerię i lecimy. Kurde, jeszcze trochę za bardzo zjechałem. No powiem Wam, że kurczę, nowy ciągnik na tym gospodarstwie to byłoby naprawdę coś super. Oczywiście byłby to mały ciągnik, no bo też nie ma co ukrywać, że tutaj nic większego nie będę chciał kupować, ale to jeszcze jest też wszystko do przemyślenia u nas, no bo jednak no kurczę, czy taki od razu stukonny ciągnik będzie mi potrzebny? Też cena tego case'a zobaczymy, jaka będzie w przyszłym sezonie, no bo to też dużo tutaj pieniążki robią, tak? Ja też nie chcę tutaj typowo na kredycie żyć, aczkolwiek jest duże prawdopodobieństwo, że na takowym kredycie będziemy i tak jechać. No bo jeżeli będzie kupowany bizon, to raczej będzie on wzięty na kredyt, bo trzeba będzie też postawić jakieś tam dla niego zadaszenie tutaj u nas, no i to jest taka lipa, więc też prawdopodobnie że tak, jeżeli przyjedzie do mnie bizon, foliak odpada, tutaj te śmieci będę musiał posprzątać i silos będę musiał przestawić. No i też fajnie byłoby, nie powiem, że nie, ale załatwić sobie jakieś albo stare silosy postawić, albo po prostu nowe. Tak, nie ma co ukrywać, że nowe silosy to jest też coś, Coś fajnego, tak? Przede wszystkim z dofinansowaniem to naprawdę tam mówię około, niech to będzie 20 tysięcy, 30, nie wyjdą takie lejowe najtańsze, więc to nie jest aż tak źle. Aczkolwiek zobaczymy, czy nie zrobię takiego myku, że już po prostu kupię raz, a konkretnie coś lepszego, już może z podajnikiem. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Czas pokaże, jak to mówią, a przede wszystkim saldo na koncie, bo nie chcę się zadłużyć, choć tutaj mówię, no na pewno kury zrobią swoje i gdzieś tam na wiosnę, no to pieniążki będą w granicach około, a nawet i ponad 100 tysięcy złotych. Też nie wiem, czy wam wspominałem, na 90%, a w sumie to już na 100% zabraknie mi ziarna do przyszłego sezonu. Wszystko, co będzie, czyli jęczmień skarmimy, pszenicę skarmimy, no wszystko. No i tutaj jest właśnie to, że będzie trzeba troszkę je kupić, więc akurat to, że areał w przyszłym roku mi się powiększy, Kajtek uciekaj, no to będzie w sumie nawet na plus, bo jednak, kurczę, no tak to byłaby lipa, nie? A jeżeli już postawimy kurnik, to już całkiem będę musiał myśleć o powiększeniu areału albo o kupnie po prostu gotowej paszy, no bo inaczej się tutaj no nie da po prostu. Nie będzie po prostu innej możliwości, żeby to ogarnąć. No bo jednak, kurczę, te kury muszą coś jeść, nie opłaca mi się totalnie kupować zboża. Chyba lepiej jest inwestować w ziemię, aniżeli w kupno zboża. Takie jest moje bynajmniej zdanie i raczej tego zdania nie zmienię. Ale to jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Dobra, bronek w sumie nie składam, jadę sobie tak, jest to droga polna, tutaj i tak nikt nie jeździ, więc na spokojnie mogę sobie przejechać ten kawałeczek, nikomu nic się nie stanie. No i w sumie na dzisiaj, jeżeli już te pola uprawię, to będzie koniec, no bo też tutaj, no co wam będę ukrywał, że no nie ma teraz dużo roboty i w sumie też raz, że jest to okres, w którym nie ma dużo roboty, siać będę chciał dopiero gdzieś tam w kolejnym odcinku, bo prawdopodobnie, jak i na 100%, miesiąc u nas ma, no właśnie, miesiąc u nas ma tylko 2 dni, więc jutro już będzie 1 listopada. Nie chciałbym, żeby po prostu część zboża wzeszła mi teraz, część później. Kolejna sprawa, że ta pszenica ma być mniej więcej razem z jęczmieniem zbierana, więc im później zasiana, tym i lepiej, nawet dla nas. I teraz tylko wpadłem na taki fakt, że raczej z rzepakiem może być problem, bo jednak rzepak dojdzie szybciej, pszenica i jęczmień dojdą później nam. I tutaj teraz no, ten kombajn kupiony raczej będzie, ale to mówię jeszcze zobaczymy, bo może jeszcze jakieś działeczki się zakupi, kto wie, jak to tutaj finansowo będziemy stali.
Najwyżej zobaczymy, bo możliwe, że będzie potrzeba, jak już będzie nowy ciągnik, żeby jakiś pług do niego lepszy dobrać, nie? Bo jednak tą trójeczką kurka wodna orać to jeny. To jest, powiem wam, masakra. Nie ma co ukrywać. Także coś tam może się dobierze. Zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie w praniu. No bo jednak coś trzeba będzie wykombinować tutaj, żeby po prostu nam ta robota szybciej szła, no bo ten trzyskibowy płużek to wam powiem, roboty nie robi. Już na ten areał ten pług jest trochę przymały, a co dopiero tutaj mówić jeszcze o powiększeniu tego mojego areału, jeszcze myślę około hektar, to już całkiem będzie lipa. Także coś tutaj trzeba będzie pokombinować, coś wymyśleć, żeby no miało to wszystko ręce i nogi i żeby też ta robota szła płynnie, aż sobie już kurczę światła zaopalę w 60, no bo jednak mało co tutaj widzę. Ale myślę, że nie jest aż tak źle. Właśnie my tak sobie jeździmy, maszyny używane, sprawdźmy. Kurczę, pick-up nowy, ale pick-upa akurat nie będziemy kupywać, żadne pika-pika. Taką przyczepę może kiedyś kupimy, jeżeli tych kurników będzie kilka. Ropa, no kombajn, powiem wam, przydałby się, bo myślę o burakach na tej serii, ale no nie na chwilę obecną. To jest jednak kombajn za duży i raczej on mi się tutaj nie zwróci, aczkolwiek jest sporo okopowych tutaj. Misji akurat z okopowymi jest dość sporo. Gdyby tak na przykład mieć tą małą ropę, to wam powiem, że by zarobił na tym. Gorzej z transportem, ale to transport zawsze można wynająć. Dodatkowo jakieś tam nieduże koszty by nam doszły, ale robota myślę, że kurczę by szła i ten kombajn sezon max 3 by się zwrócił. Może kiedyś o tym pomyślę, zobaczymy, ale to na chwilę obecną jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, bo nie ma po prostu na to najzwyczajniej pieniędzy i w ogóle miejsca w moim budżecie. No i tak, sprawdźmy sobie cenę jajec, jakie są aktualnie. 424, no moi drodzy, to już jest cena taka, że my będziemy w listopadzie jajka sprzedawać. Albo jeszcze pojadę i teraz do chłopaków, jak tylko zakończę robotę, ale to już poza odcinkiem, bo po prostu niech ta cena urośnie jak najbardziej. Kurczę, będzie zastrzyk gotówki niezły. Teraz już będę mógł na pewno szukać kombajnu jakiegoś fajnego, a z ciągnikiem no to zobaczymy, bo też nie chcę zrobić czegoś takiego, że wywalę całą gotówkę, jaką mam, a potem żyj na kredycie, nie? No wiadomo, że kury oczywiście swoje dorobią, ale też kolejna sprawa, że te kury trzeba będzie wydać, no bo jednak, kurczę, tutaj kurki będą potrzebowały tej paszy. Myślę, że gdzieś tam w okolicach marca bądź lutego, bo 9 ton mam chyba w silosie, jak się nie mylę. Pszenicy, no tak, dokładnie, 9386. Tyle mamy w silosie, na przyczepie około 3 ton, także nie jest aż tak tragicznie, bo mamy jeszcze jęczmień, ale mimo wszystko i tak jest troszkę lipa, no bo to nie starczy, to jest około tony na 700 kg, można by liczyć na dzień, czyli około, no liczmy tam 2 ton średnio na miesiąc. Nie no, 1500 na miesiąc, czy tam 1400, to jeszcze niby tak by uszło to w bólu. No ale to 14 ton to jest 10 miesięcy, bo mniej więcej tyle będzie do żniw, tak? Jak się nie mylę. Liczmy. Listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, to jest 9 i 10 jest sierpień, bo chyba w sierpniu będziemy to wszystko kosić. Także powiem Wam, że no będzie ciężko, <laughs> na pewno, ale jest to przede wszystkim wszystko jeszcze do ogarnięcia. Dobra, bronki złożone, złożone. W sumie tak, 60 będzie jeszcze używana, to już nie będę jej mył, ale brony na pewno je umyjemy już, bo nie będą one już na pewno używane. Jeszcze z maszyn użyjemy sobie opryskiwacz, siewnik oraz będziemy jeszcze używali sobie tutaj wałów posiewnych, no bo to jednak będzie trzeba poużywać, ale wałowanie to chyba raczej poza odcinkiem zrobimy, choć jeszcze nie wiem, jak to tam będzie. Dobra, umyte jest, to odstawiamy. No i co, 16 godzina, prawie 17 zaraz. To myślę, że akurat na dzisiaj robota skończona, jakiś tam programik obejrzeć. No i jutro będziemy działać od samego rana, trzeba będzie zaprawić jeszcze zboże. No to tam zboże to akurat zaprawimy na bieżąco, a jeszcze muszę paletę gdzieś tutaj schować. Ale to już ją sobie schowam gdzieś tam może i rano. Będzie chwila, ewentualnie jak znajomy przyjedzie do mnie z ładowarką, bo fajnie byłoby tą paletę po prostu zrzucić jakoś w normalny sposób, ewentualnie ręcznie, ale to już sobie tam to ponoszę. Mają jeszcze wodę, warzywka, nawozu dość sporo, 9 ton w silosie, a ile na autosance tej naszej małej? No to mamy około 11 ton, to na pewno nie starczy. To tam mówię, luty, marzec, będzie trzeba kupić trochę tego zboża. Niestety, no ale to przeżyjemy. Kurczę, 4, 131, sporo kasy, także myślę, że około 450, 4200 będą te jajka warte. No to na pewno zarobimy. A na co to wydamy, no to wiadomo, o tym dowiecie się w kolejnych odcinkach. Ja dziękuję za oglądanie, oczywiście pod odcinkiem zostawcie łapkę w górę, komentarz motywujący do pracy, a przede wszystkim subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. No i wbijajcie na moje pozostałe odcinki i do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, na razie, cześć!